Od chwili narodzin wrzucają nas w system. Szkoła, praca, długi, wszystko zaprojektowane, żeby trzymać nas zajętych aż do śmierci. Kto na tym korzysta? Pomyśl, czy naprawdę jesteśmy wolni? Czy tylko żyjemy w formie nowoczesnego niewolnictwa? Pierwsze 18 lat życia spędzamy w szkolnych ławkach, tresowani, by słuchać, siedzieć cicho i podporządkowywać się autorytetom. Potem praca 40 godzin tygodniowo, rok w rok. Większość ludzi służy firmom bardziej niż żyje dla siebie. A długi, kredyty studenckie, hipoteki, karty kredytowe zaciskają pętle i więżą na etatach, których nie da się zostawić, nawet gdy wyniszczają od środka. To największe oszustwo w historii. System, w którym nie widzisz kajdan, bo wmówiono ci, że to normalne życie.
Od chwili narodzin wrzucają nas w system. Szkoła, praca, długi, wszystko zaprojektowane, żeby trzymać nas zajętych aż do śmierci. Kto na tym korzysta? Pomyśl, czy naprawdę jesteśmy wolni? Czy tylko żyjemy w formie nowoczesnego niewolnictwa?
A jak sterują ludźmi u władzy? Widzisz, tak to działa. Udajesz, że jesteś ich przyjacielem. Dowiadujesz się, czego pragną, gdzie mają słabości i dokładnie tym ich karmisz. Chcą pieniędzy, dajesz im pieniądze. Chcą towarzystwa, zapewniasz im towarzystwo. Marzą o zakazanych przyjemnościach, organizujesz im to, czego nie powinni mieć. Cokolwiek ich kusi, podajesz im to na tacy. A potem mówisz:
Robię to dla ciebie, potrzebuję tylko drobnych przysług.
I powoli ich psujesz, aż zaczynają zależeć od ciebie.
Wiesz o nich wszystko, więc możesz ich uciszyć. Jeśli spróbują się wyłamać, najbardziej trzyma ich strach
przed utratą wygód, do których ich przyzwyczaiłeś. Współpracują, rosną, bogacą się, dostają wszystko, czego zapragną, a ich umysł robi się miękki i podatny. To metoda wenecka, zwyciężać przez korupcję. A największym zagrożeniem dla systemu jest człowiek uczciwy,
którego nie da się kupić. Od chwili narodzin wrzucają nas w system, a my pytamy coraz ciszej, czy jesteśmy wolni?